No ale zaznaczmy, że to nie jest tylko jazda na koniu, to jest opieka, bo to jest zwierzę.
Jasne, oczywiście. I przede wszystkim jest to pokora, której te zwierzaki uczą ze względu na swoje gabaryty i też tą siłę, tak? A przede wszystkim właśnie opieka, empatia, tego uczą zwierzęta, bo tutaj w tym przypadku, z tego względu, że tutaj akurat kiedy zaczynamy tą przygodę, no to w pierwszej kolejności mamy konia, dopiero później dbamy jakby o siebie, bo to nie jest rower, który po treningu się odstawi na bok i można zająć się sobą. To jest to żywe zwierzę, które wymaga też opieki i weryfikacji <laughs> różnych rzeczy stricte zdrowotnych. Także no, jest to sport bardzo odpowiedzialny i przede wszystkim właśnie sport, który uczy odpowiedzialności.
Jak wygląda opieka nad zwierzęciem?
Zwierzęciem, czyli koniem. <laughs> Może to od razu uściślimy.
Czyli koniem. <laughs>
Ze względu na to, że ogółem koń jest stworzony do tego, żeby faktycznie cały czas być w ruchu, przebywać na pastwiskach, na padokach i on tak naprawdę nas do życia nie potrzebuje. Natomiast jeśli jest ten czynnik człowieka z boku, to opieka pod tytułem po prostu sprawdzanie, tak, czy koń nie ma jakichś dolegliwości, czy też po prostu weryfikacja, w jakim stanie są kopyta, tak, bo to jest akurat u konia na wagę złota i też kulawizny, które można dostrzec gołym okiem. To wszystko po prostu obserwacja i jeszcze raz obserwacja i tak naprawdę zaglądanie często w oczy, bo tam wszystko widać.